Z tej strony Kamil, wtorek 18, kolejna kryptowiedza przed nami. Zaczynamy. Tak jak wiecie i mam nadzieję, tak jak do tego już się przyzwyczailiście, w każdym odcinku chciałbym opowiadać Wam o tym, co osobiście mnie interesuje na rynku kryptowalut, co wzbudziło moją ciekawość, gdzie uważam, że w najbliższym czasie będą działy się przeróżne innowacje, przeróżne ciekawe eksperymenty i tak dalej, i tak dalej. Więc dzisiaj, w dzisiejszym odcinku chciałbym z Wami porozmawiać o pewnej sytuacji. Można powiedzieć o sytuacji, która nabierze jeszcze większego znaczenia w 2021 roku. A o czym mowa? Mowa o wielkiej bitwie, wielkiej wojnie pomiędzy Polkadot, Kosmosem i Ethereum. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć krótko, w ciekawy sposób, zainspirował mnie do tego jeden tweet o tym, czego można się spodziewać po tych ekosystemach i dlaczego tak naprawdę największa innowacja i najciekawsze rzeczy dzieją się tam, gdzie w tym momencie za bardzo o tym się nie mówi. Więc o tym dzisiaj konkretnie rozpoczynamy. Pamiętajcie o dwóch rzeczach. Pierwsza sprawa. Grupa ogłoszenia na Telegramie, na której warto być, ponieważ tam na bieżąco wrzucam różne informacje, analizy i ciekawostki z rynku krypto. Druga sprawa. Ściągnijcie sobie koniecznie mojego e-booka, którego wrzucam poniżej w opisie. Macie bezpośredni dostęp do strony internetowej. Ściągając e-booka za darmo, od razu wpisujecie się na newsletter, który zawsze o 18 w niedzielę trafia na Wasze skrzynki. Newsletter jest taką pigułką wiedzy, która właśnie zawsze w niedzielę trafia na Wasze skrzynki, więc na pewno warto być w tych różnych miejscach, aby mieć całkowicie dostęp do wszystkich informacji, które co tydzień produkuję tutaj dla Was. Więc to tyle z ogłoszeń i teraz przechodzimy do odcinka. Polkadot, Cosmos i Ethereum. Trzy protokoły, które charakteryzują się tym, że coraz więcej deweloperów dołącza do danych ekosystemów, tworzy przeróżne innowacje i w ten sposób te ekosystemy zyskują na efekcie sieciowym. Każdy z tych projektów ma swoich wyznawców, ma swoich przeciwników, ma swoje grupy wsparcia i coraz większe społeczności, które można powiedzieć, że shilują, mówią o tym, dlaczego dany protokół jest lepszy. I dzisiaj chciałbym z Wami, omawiając te trzy protokoły, chciałbym Wam przedstawić taką historię. Historię, która w bardzo prosty sposób pokazuje, czym jest dany protokół i jakie ma zalety i jakie wady i dla kogo tak naprawdę ten protokół jest. Wyobraźmy sobie, że te trzy protokoły to są trzy miasta. Jest miasto Ethereum, miasto, które rozwija się już od dłuższego, dłuższego czasu. Miasto, w którym Jest niesamowicie dużo innowacji, tworzą się nowe eksperymenty finansowe. Jest to miasto, w którym warto być, w którym czujemy, że bardzo dużo się dzieje i w którym w pewnym sensie dołączamy, mieszkając w tym mieście, dołączamy do już gotowej infrastruktury, która działa bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o wady tego miasta Ethereum, to na pewno tą wadą jest to, że miasto z biegiem czasu stało się bardzo, bardzo drogie i tłoczne. Na ulicach jest sporo ludzi, trzeba czekać w kolejkach, czasami trzeba płacić ogromne stawki za to, żeby skorzystać z różnych usług lub żeby skorzystać z tych usług przed czasem, więc miasto stało się po prostu zatłoczone. Mieszkanie w nim wymaga od nas bardzo, bardzo dużej cierpliwości. Drugie miasto to miasto Polkadot, nowoczesne miasto, bardzo szybkie, bardzo sprawne i z największą zaletą taką, że jest niezwykle, niezwykle, można powiedzieć, bezpieczne. Bezpieczeństwo stawia na pierwszym miejscu. Miasto, które jest bardzo dobrze połączone z innymi miastami wokół, jest też dobrze połączone, a budowana jest autostrada, która ma bardzo dobrze też połączyć to miasto z miastem Ethereum. Tylko jest jeden problem. Problem jest taki, że tak naprawdę w tym mieście jeden deweloper wybudował wszystko, więc koszty życia w tym mieście są naprawdę, naprawdę wysokie. Są wysokie i nie wszyscy mogą sobie na to pozwolić. Jest to miasto innowacyjne, jest to miasto właśnie stawiające na bezpieczeństwo, ale którym trzeba naprawdę bardzo dużo płacić. Jest trzecie miasto, miasto Cosmos. Miasto, które w porównaniu z miastem Polkadot jest bardzo tanie. Miasto, które w porównaniu z Ethereum nie jest zatłoczone, dobrze działa. Budują się nowe usługi, które są tanie, szybsze i najważniejsze jest to, że można powiedzieć, że autostrada już łącząca z miastem Ethereum, w którym dzieje się tak dużo innowacyjnych rzeczy, została zbudowana i zaczyna coraz lepiej, coraz więcej osób zaczyna z niej korzystać. Miasto to charakteryzuje się tym, że jest podzielone na przeróżne, na setki dzielnic, które same decydują o tym, w jaki sposób się rozwijają, w jaki sposób czy podnoszą swoje podatki, w jaki sposób się rozliczają. Więc to jest miasto, które tak naprawdę daje wolną rękę, możesz budować, możesz stworzyć wszystko bez płacenia ogromnych podatków, tylko tak naprawdę jedynym takim zagrożeniem jest to, że to miasto nie świadczy zbyt dużego bezpieczeństwa dla mieszkańców. Czyli po prostu możesz sobie budować wszystko, ale o bezpieczeństwo musisz też zadbać sobie sam. Są plany do tego, aby w mieście Cosmos powstała jednostka centralna, która będzie jednak świadczyła i pomagała w tym bezpieczeństwie, ale jest to przyszłość, jest to gdzieś tam niedaleka przyszłość. I w ten sposób właśnie chciałem zacząć i przejść już tak naprawdę do jakichś takich swoich przemyśleń. Ja uważam, że w 2021 roku zobaczymy dość sporą walkę pomiędzy tymi protokołami. Protokołami, które świadczą różne rzeczy, które oferują różne wartości, które też są inne problemy, które każdy z tych po prostu miast ma swoje plusy, minusy. To, co tutaj jest bardzo ważne, to to, że Cosmos jest ekosystemem, który, gdy czytamy Cosmos, to można przeczytać, że to jest internet blockchainów, czyli tak można powiedzieć, taka sieć blockchainów. Nie tworzymy aplikacji, albo na przykład możemy stworzyć sobie osobną całkowicie aplikację, osobną sieć, która działa bardzo szybko, wykorzystując do tego całą dokumentację i bardzo z tym, co rozmawiałem też z Tomkiem z kanału KryptoDev, mówi o tym, że Cosmos jest bardzo dobrze przygotowany od strony deweloperów, więc jeżeli chcecie więcej dowiedzieć się o takich technicznych sprawach związanych z Cosmos, warto na pewno zerknąć na kanał Tomka KryptoDev. Tomek bardzo fajnie wchodzi w takie techniczne sprawy. Ja dzisiaj chciałbym przedstawić takie moje podejście do tego wszystkiego i też po raz kolejny taką predykcję, co może się stać w najbliższym czasie. To, co jest bardzo ciekawe, to to, że takie firmy jak Binance Chain, takie firmy jak OKEx wybierają właśnie Cosmos do tego, aby tworzyć swoje zdecentralizowane aplikacje, zdecentralizowane giełdy. Nie wybierają Polkadot, w którym można powiedzieć, że musimy płacić za to bezpieczeństwo właśnie w dotach. I popatrzcie, jaką mamy ciekawą teraz tutaj sytuację. Polkadot, która jest protokołem, który ma niezwykle duży hype, ma bardzo duże wsparcie deweloperów. Najlepsi deweloperzy po prostu interesują się Polkadot, w którym to ten hype rośnie po prostu dynamicznie wręcz. No, to, w jaki sposób rozwija się Polkadot, naprawdę przypomina bardzo wczesny etap Ethereum. Z drugiej strony jednak Polkadot i cała ta wizja tych parachainów, czyli tych blockchainów podłączonych pod ten główny chain i ten główny chain świadczy bezpieczeństwo dla tych wszystkich, można powiedzieć, że w pewnym sensie ogranicza skalowalność, bo jeżeli chcemy wbudować coś w oparciu o Polkadot, właśnie o ten core Polkadot, no to musimy przejść pewien proces, musimy też płacić dość spore koszty za to, że jesteśmy w tym ekosystemie i to Polkadot dla nas świadczy to bezpieczeństwo. Jeżeli porównamy sobie to teraz z Kosmosem, który w pewien sposób daje wszystko, bardzo dobrą dokumentację, możemy budować w oparciu o Tendermint, o Cosmos SDK, możemy to wszystko, możemy budować te swoje aplikacje, to tutaj to wygląda całkowicie inaczej. Każdy jest, można powiedzieć, odpowiedzialny za swoje własne bezpieczeństwo, ale dzięki temu na właśnie Kosmosie tak łatwo, prosto i tak szybko można zbudować, bo jest po prostu tanio. Jest dostarczona dobra dokumentacja, która jest tania. I to, czym różnią się Polkadot i czym różnią się Kosmos, to jest jakby taka największa tutaj, najciekawsza zależność. Polkadot, cały ten ekosystem, jeżeli on będzie budowany w oparciu o nowy o nowe parachainy, czyli o te nowe blockchainy oparte o ten cały ekosystem Polkadot, to będzie to bezpośrednio dostarczało dużej wartości do tokenów DOT. Czyli inwestycja w DOT może się bardzo opłacić wraz z rozwojem tego całego ekosystemu, który co prawda jest drogi. Więc tu jest taki problem, że ten token jest dobrze zaprojektowany i wraz z wzrostem całego ekosystemu DOT będzie rosnął na wartości, ale no właśnie, czy ten ekosystem tak szybko się będzie rozwijał, jeżeli budowanie w oparciu o Polkadot jest stosunkowo drogie. Z drugiej strony jest Cosmos, który postawił na to, że nie świadczy tutaj tego bezpieczeństwa, czyli możesz sobie zbudować, nie musisz nic opierać można powiedzieć, o jednostkę Atom, czyli Atom świadczy tylko bezpieczeństwo dla Cosmos Hubu tak naprawdę, a wszystko, co można zbudować wokół tego, to bezpieczeństwo trzeba sobie samemu zapewnić. I to jest model, który bardzo szybko zaczyna pęczkować, czyli coraz więcej tamtych projektów, tych blockchainów się tworzy i widać to na stronie, którą Wam zaraz tutaj podrzucę, że coraz więcej tam się dzieje, ale no właśnie, jakby bardzo dużo jakby takich styczków jakby w kierunku jakichś takich negatywnych wypowiedzi w kierunku Kosmosa jest wtedy, gdy mówi się, ok, Kosmos fajnie się rozwija, ale to w żaden sposób nie dostarcza wartości dla atomu. W ten właśnie sposób chciałbym Wam dzisiaj <clears throat> opowiedzieć o tym, że 2021 będzie bardzo ciekawym rokiem. Dlaczego? Dlatego, że Kosmos zaczął się świetnie rozwijać i ludzie z kosmosu, ludzie z ekosystemu Kosmos zauważyli konieczność dostarczenia jakiejś ciekawej, coraz ciekawszych zależności do jednostki Atom. Czyli pojawiła się motywacja do tego, żeby w jednostce Atom zamknąć prawdziwą wartość i żeby się opłacało, żeby wraz z tym ekosystemem, wzrostu tego ekosystemu, który tak szybko rośnie, żeby wraz ze wzrostem tego wszystkiego Atom też rósł na wartości. I to jest bardzo ciekawe. W oparciu o Kosmos jest oparty THORChain, w oparciu o Kosmos jest oparty Terra Luna, czyli Terra, czyli jednostka Luna, jest Band Protocol, jest Binance Dex, jest OKEx, więc mnóstwo, mnóstwo ogromnych biznesów. I wraz ze wzrostem ilości tych biznesów do tej pory Atom nie zyskiwał na wartości, bo to po prostu działo się wszystko w ekosystemie Kosmos, który bezpośrednio nie przekładał się właśnie na jednostkę Atom. Dlatego w taki sposób to działa. Polkadot z drugiej strony jest, można powiedzieć, technologicznie, myślę, że jest około rok za Kosmosem, ale bardzo mocno chce dostarczyć wartość dla DOT. 2021 będzie bardzo ciekawy. Wraz z wzrostem motywacji do dostarczenia wartości dla atomu będzie rosła również motywacja do konkurencji bezpośredniej z Polkadot. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Coraz więcej osób, które obserwuję, wspominają o Kosmos, o atomie, ale Czy to na samym końcu faktycznie, czy jednostka Atom dostarczy wartości inwestorom, wszystko się okaże. Odcinek, w którym zacząłem od historii, a później porozmawialiśmy sobie o tym, w jaki sposób te protokoły zaczną się rozwijać. Postanowiłem Wam nagrać, ponieważ bardzo długo czekałem na sytuację, w której ze strony deweloperów Cosmos pojawi się motywacja do dostarczenia coraz większej wartości do Atom. I jest cały ruch Atom 2021, czyli bezpośrednie dostarczenie wartości właśnie do jednostki Atom. Czy im się to uda? Tam naprawdę są też mega łebscy goście. A w tym wszystkim oczywiście Ethereum. Ethereum, które jest niedoścignione jak na razie liderem. Mimo wszystko dostrzegam dość sporą wartość, coraz większą wartość i w Kosmosie, i w Polkadot. 2021 będzie ciekawy, na pewno warto sobie wrzucić te dwa projekty, bo o Ethereum to wiecie bardzo dobrze, o tym Wam sporo opowiadam. Te dwa projekty warto sobie wrzucić gdzieś tam na tapetę, a z Ethereum w tym wszystkim się trzymać. Kryptowiedza, która jest dłuższa, ale mam nadzieję, że sporo z niej wyniesiecie, więc teraz kończę już. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!